Jest 13 sierpnia 2011 roku. Widzimy przed Pałacem Prezydenckim krzyż. Ludzie się zbierają w bardzo kulturalnej, podniosłej atmosferze, uroczystej. Turyści, ludzie obserwują to, co się tutaj dzieje. I szanowni Państwo, dochodzimy do tego momentu, gdzie wśród obrońców krzyża dojrzał pomysł, co dalej będziemy robili. Ja podejdę do pana Włodzimierza Kaczanów, obrońcy krzyża. Włodzimierz, teraz...
No już trzymam, słucham cię.
Dzień dobry. Włodzimierz, koncepcja jest następująca. Dzisiaj o godzinie 19 został Ci przekazany ten krzyż o wysokości 4 metrów 35 centymetrów. I to jest krzyż, który tutaj będziesz przez 2 tygodnie eksponował, a 28 sierpnia 2011 roku odbędzie się tutaj o godzinie 15 przedsięwzięcie, na które zapraszamy.
Tak.
Możesz kilka słów powiedzieć?
Na tym przedsięwzięciu będzie to zbudowane na miejscu z bambusa krzyż wysokości 15 metrów.
I to będzie replika krzyża
Bambusa, replika krzyża z Giewontu. Zrobimy go albo tu na skwerze koło Głowackiego, przyniesiemy go tutaj, albo zrobimy to tutaj. Zapraszamy chętnych do pomocy, skwerze
na skwerze, jakim skwerze? Księdza Twardowskiego przy wizytkach.
przy wizytkach, przy skwerze tam. Zapraszamy tam tych, co chcą nam pomóc.
Już policja jest powiadomiona o tym, że takie przedsięwzięcie będzie przy pomniku Wyszyńskiego.
Wyszyńskiego.
To będzie. O, widzimy żołnierzy, którzy tutaj maszerują. I dzisiaj, cóż, mamy 15 dni do tego wydarzenia. Krzyż przyozdobiony biało-czerwoną apaszką samoobrony, którą przekazali nam działacze w dniu, w którym zginął Andrzej Lepper. Ten krzyż tutaj dzisiaj stoi. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby razem z panem Włodzimierzem Kaczanów trzymać ten krzyż, zapraszamy. Niech to będzie społeczne, nasze polskie przedsięwzięcie narodowe. I cóż.
Dzisiaj jeszcze zapraszam Państwa do redakcji narodowej, do internetu. Chyba o 00:15 ukaże się film.
No tak, tutaj pan Włodzimierz Kaczanów ma do przekazania pewne treści z Ossowa. No cóż, to są rzeczy, które warto poznawać.
Są unikalne.
W każdym razie tak to wygląda, takie są reakcje społeczeństwa na to, co się tutaj dzieje. Ten wielki krzyż od Giewontu, który tutaj stanie, nada temu miejscu niezwykłego charakteru.